To proszę Państwa, to ja sobie widzę już wszystkich mamy chyba w komplecie. Ci, co mieli dojechać, dojechali. To ja pozwolę jako gospodarz rozpocząć to spotkanie i dyskusję, debatę na temat naszej ukochanej gry, petanki, którą gramy od wielu lat i myślę, że wszystkim nam zależy na tym, żeby się rozwijała.
Pytaj, gdzie ty jesteś?
Proszę Państwa, witam serdecznie i cieszę się bardzo, że wszystkie kluby dolnośląskie, no poza jednym, <laughs> przyjęły to zaproszenie. Bardzo się cieszę, że tak licznie Państwo przyjechali, bo ja zapraszałem dwie, trzy osoby, a tu niektórzy po trzy, cztery przyjechali, co jestem bardzo mile zaskoczony, bo to oznacza, że Państwu tak naprawdę zależy na tym, jak wygląda ta dyscyplina, petanka, jak ona wygląda i jak ma wyglądać.
Ojoj.
Bo tutaj się spotkaliśmy właśnie w tym celu, żeby porozmawiać na temat wspólnych i wyciągnąć pewne wspólne wnioski, dojść do pewnego konsensusu, a następnie zaprezentować je na tegorocznym kongresie. 5 klubów dolnośląskich oraz Żywiec zakładały Polską Federację Petanki. Po co zakładały? Przecież kluby wcześniej istniały. Najstarszy klub w Polsce to jest klub Petanka. Nie, w którym roku? W 90 którymś, prawda? Się zarejestrowaliście.
Jako zarejestrowany, to bo tam Wałbrzych grał, no.
98 rok. Legitymacja, historia.
Ale zarejestrowany, tak? 90 któryś rok.
98 rok.
Ósmy.
A federacja w 98. A federacja w 2002 została zawiązana.
No, masz? Ty moje paluchy schowam.
I po co te kluby się porozumiały? Po co się zawiązała ta federacja?
98 rok.
No określiła pewne wspólne cele. Stwierdziły te kluby, że korzystniej i większe efekty mogą uzyskać ze wspólnego działania, zawiązania formalnych struktur i realizacji pewnych wspólnych, i dzięki temu mogą realizować pewne wspólne cele. A te cele określiły w statucie. I tam są jasno określone, jakie są cele. To jest taka pewna... Statut to oczywiście jest pewien papierek. Możemy traktować to jako papierek, jako formalność, ale możemy też to traktować jako pewną umowę, porozumienie pomiędzy klubami, które wszystkie kluby zgodziły się, że będą je realizować dla wspólnego dobra. Później do tej federacji przystępowały kolejne kluby, tak? Tym samym akceptowały to porozumienie. Powiedziały, my chcemy także realizować te wspólne cele. I proszę Państwa, federacja to nie jest zarząd. Zarząd jest powoływany przez federację, czyli zrzeszenie klubów, wybiera swoją reprezentantów, żeby na bieżąco prowadzić, żeby realizowała te wspólne cele, na bieżąco zarządzała całym systemem. I żeby I nie może być tak, moim zdaniem, nie może być tak, że jest wybierany zarząd i to nagle jest państwo w państwie. Na tej zasadzie, jak jest wybierany zarząd PZPN-u, że jest wybierany zarząd PZPN-u i oni sobie zarządzą i w ogóle nie dopuszczają do siebie żadnych argumentów, żadnego głosu, nie podejmują żadnej dyskusji. Proszę Państwa, zarząd to jest służba, to jest oczywiście zarząd społeczny, ci ludzie działają społecznie. Tak samo zresztą, no my jesteśmy przedstawicielami klubów, jesteśmy w zarządzie swoich klubów, widzę tutaj wielu prezesów, wiceprezesów, no my też działamy społecznie, tak?
No właśnie. Zarząd
Też działamy na rzecz naszych klubów, tak? Żeby organizować w pewien sposób życie, rozgrywki, stwarzać warunki dla naszych graczów, rozwoju. Staramy się pozyskiwać środki na organizację, czy to wyjazdów, czy turniejów, rozwoju młodzieży i tak dalej. Tak samo działa zarząd. Członkowie, delegaci, czyli kluby, wybierają spośród siebie swoich przedstawicieli, żeby realizowali pewne cele. Nie żeby był zarząd, no można tak prowadzić oczywiście, tak? Jest zarząd, no bo wymaga tego statut, no to kurczę, trzeba kogoś wybrać, tak? No jest zarząd. I niech sobie robi co chce. Można takie podejście, ale to pytanie, dokąd to prowadzi. No można mieć takie podejście. Chcemy coś osiągnąć, na przykład w tym roku, w przyszłym roku, za 2 lata, za 3 lata, tak? Jeszcze nie wiemy, jak to osiągnąć, tak? Trzeba zaplanować to, wymyślić jakieś działania. No i powołujemy zarząd, który zgadza się realizować te cele, tak? Rozwiązywać też problemy. No, zarząd jest tak, że temu służy, zarząd ma za zadanie no, bieżące zarządzanie, takie jest główne zadanie zarządu. To bieżące zarządzanie to nie polega na wymyślaniu sobie czegoś tam, robieniem gdzieś z boku i tak dalej, ale też rozwiązywaniem pewnego problemu, bo problemy są zawsze. I na, co widzimy w skali federacji, jest masę problemów, ale są także problemy przecież w naszych klubach. No nie ma chyba klubu, w którym nie byłoby problemu. Ja mogę zadeklarować w tej chwili, że mając Państwa poparcie, poparcie klubów dolnośląskich, bo odpowiedzialność to niekoniecznie znaczy czynne działanie, ale też popieranie pewnych zmian i rozwiązań. To mając Państwa poparcie, ja jestem gotów za Państwa przyzwoleniem
I wyborem.
I wyborem.
No ja to chciałem powiedzieć godzinę temu, no ale.
Kandydować.
kandydować na prezesa Polskiej Federacji Petanki.
No to weźcie mu poklaszcie. Ja odwaliłem.